Fiodor Dostojewski, zbrodnia i kara, część druga, rozdział drugi. jeśli już przeprowadzi jej rewizję, a co będzie, jeśli ich u siebie zostanę? Ale oto już i jego izdebka. Nic podejrzanego i nikogo. Nikt nie zaglądał. Nawet na nie zachodziła posprzątać. Boże kochany, co też nie podkusiłoby te rzeczy, upchnąć w tej dziurze za tapetą. Dopadł kąta, wsunął rękę pod tapetę i zaczął wyciągać zdobycz i upychać pod kieszeń, po kieszeniach. Okazało się, że było tego osiem sztuk. Dwa maleńkie puzderka z kolczykami czy czymś w tym rodzaju. Dokładnie się nie przyjrzał. Dalej cztery safianowe, niezbyt wielkie futeraliki. Jeden łańcuszek był po prostu zawinięty w zły gazetowy papier. Było jeszcze coś, również w gazetowym papierze. Jak się zdaje, order. Ulokował to wszystko po kieszeniach, w dwóch od paltotu i w jedynej już prawej kieszeni pantalonów, starając się ich zbytnie nie wypychać. Nie zapomniał też o sakiewce, zabrał i ją. Potem wszedł z pokoju, tym razem zostawiając drzwi otwarte na oścież. Szedł szybko, krokiem pewnym i chociaż czuł się fatalnie, zdolność trzeźwego myślenia nie opuszczała go. Bał się, że lada moment, może już za kwadrans, a najdalej za pół godziny. Wydany zostanie nakaz obserwowania go i pojawią się za nim szpicle, a więc należało jak najszybciej pozbyć się dowodów rzeczowych. Przy czym trzeba to zrobić, dopóki jeszcze ma trochę sił i nie opuściła go załogę sprawność umysłu. Dokąd jednak pójść? Decyzję już podjął. Trzeba wszystko wrzucić do kanału. Tam już ich nikt nie znajdzie i będzie po kłopocie. Postanowienie to podjął w nocy, w gorączce, w obych momentach, gdy budził się i na mgnienie oka wracało mu przytomność. Chciał się zerwać i pójść, byle tylko szybciej, jak najszybciej wszystko wyrzucić. Ale okazało się, że nie jest to takie proste. Już dobre pół godziny, a może i dłużej, kluczył po bulwarze kanału Jekateryńskiego i za każdym razem, gdy mijał schodki prowadzące na jego brzeg, miał zamiar zejść po nich w dół. Łatwiej jednak było podjąć decyzję niż ją zrealizować. Bowiem na trawach, przymocowanych tuż przy brzegu, albo stałe praczki pukały bieliznę, albo do tychże traw przycumowane były łódki, a więc tak czy inaczej wszędzie roiło się od ludzi. A w dodatku z bulwaru widoczne było jak na dłoni wszystko, co się dzieje pod kanałem. Na pewno podejrzany wydałby się ktoś, kto specjalnie zszedłby w dół, przy nad wodą i zaczął coś do niej wrzucać. A co będzie, jeśli futerały nie pójdą na dno, lecz popłyną z nurtem? Na pewno tak się stanie. I każdy zauważy, i tak już wszyscy napotykani ludzie patrzą na niego, przyglądają mu się, jak gdyby na ulicy nie było nikogo bardziej interesującego. Co to ma znaczyć? A może mnie się tylko tak zdaje? myślał. Wreszcie przyszło mu do głowy. Może lepiej będzie, jeśli pójdzie na nedwę. Tam przecież kręci się mniej ludzi, w dodatku on sam nie tak bardzo będzie się rzucać w oczy, a więc łatwiej można się tego pozbyć i co najważniejsze, znacznie to dalej od jego domu. I nagle aż się zdziwił, jakże to przez całe pół godziny zaaferowany i zatrwożony kręcił się w miejscu, gdzie nie czuł się bezpiecznie. Przecież mógł wcześniej wpaść na ten pomysł. I tylko dlatego, że z uporem trzymał się tego, co wymyślił sobie w gorączce, a co może mu się tylko przewidziało we śnie, stracił całe pół godziny. Zdawał sobie sprawę, że staje się roztargniony i zaczyna miewać zaniki pamięci, a więc zdecydowanie trzeba się spieszyć. Poszedł więc prospektem w Skim ku Newie. Po drodze nagle doznał kolejnego olśnienia. Dlaczego iść nad newą? Po co wrzucać do wody? Czy lepiej pójść gdzieś daleko, choćby znowu na wyspy, i tam, w jakimś odludnym miejscu, zakopać to pod pierwszym, lepszym drzewem? Oczywiście dobrze je zapamiętawszy. I chociaż czuł, że nie jest w stanie w tej chwili myśleć logicznie, i wszystko sobie rozsądnie rozważyć. Pomysł ten wydał mu się wręcz doskonały, ale i na wyspy nie było mu sądzone dość, wypadło bowiem inaczej. Nieopodal wylotu prospektu wskiego na placu dojrzał nagle z lewej strony bramę na podwórze, które tworzyło jakby odludną przystań otoczoną murem. Tuż za bramą z prawej strony ciągnęła się w głąb podwórza nieotynkowana, ślepa ściana sąsiedniego, czteropiętrowego budynku. Z lewej zaś, równolegle do owej ślepej ściany, też biorąc początek przy bramie, biegł w głąb podwórza długi na jakieś 20 kroków drewniany płot, który w oddali skręcał ostrym łukiem w lewo. Było to więc całkowicie odosobnione miejsce, gdzie składano zapewne tylko jakieś materiały. Dalej, w głębi podwórza, wyglądał z zapłotu węgieł niskiego, zakopconego, murowanego budynku, najwidoczniej mieszczącego jakąś wązownię. Prawdopodobnie wyrabiano tutaj karety, albo też prowadzono naprawy ślusarskie lub coś w tym rodzaju. Wszędzie, począwszy od samej bramy, aż czarno było bowiem od miału węglowego. Oto gdzie należałoby to podrzucić i czmychnąć, pomyślał nagle. Nie widząc nikogo, wszedł na podwórze i pierwsze co zobaczył, to umieszczoną w pobliżu samej bramy i przypasowaną wzdłuż płotu ułożoną z kamieni rynną. Ściek. Było to jedno z owych sanitarnych urządzeń, jakie zwykle widzi się na tych przydomowych podwórkach, przez które przewija się licznie różnoraki plebs, tam i z powrotem chodzą robotnicy fabryczni i artelczycy I woźnice, i dorożkarze, i inni. A nad owym kamiennym wyżłobieniem widniała na płocie wypisana kredą, wszystkim dobrze znana, bo na ogół umieszczona w takich miejscach, nawet zresztą dowcipna, franza. Tu się szczania nie zabrania. A więc już choćby tylko to jest dobre, że wszedłszy tutaj i zatrzymawszy się na kilka chwil, nie wzbudza się tym samym wśród tylu przewijających osób. Niczy ich podejrzeń. Wrzucę wszystko na jedną skupek miału i natychmiast stąd wyjdę. Obejrzał się jeszcze raz dookoła i już miał sięgnąć do kieszeni, gdy nagle przy murze graniczącym z ulicą między bramą a ową rynną na urynę, a więc w zakątku nie mający nawet arszyna szerokości, dostrzegł dość spory, nieuciosany głaz, ważący co najmniej półtora puda, oparty o ów mur, za którym znajdowała się ulica. Z tamtej strony była, był trotuar, jezdnia, słychać było kroki przechodniów, których zawsze niemało tamtędy przechodziło. Nikt jednak nie mógł z ulicy zobaczyć, co się dzieje tym zakątku. Chyba, że wszedłby na podwórze, czego zresztą nie można było wykluczyć. Dlatego też należało się spieszyć. Nachylił się nad głazem, uchwycił go mocno oburącz u samej góry i natężywszy wszystkie siły, odwalił. Na miejscu odwalonego głazu powstało niewielkie wgłębienie. Natychmiast zaczął do niego wrzucać, co miał w kieszeniach. Sakiewka znalazła się na samym wierzchu, ale we wgłębieniu było jeszcze sporo miejsca. Następnie znowu ujął rękoma kamień i jednym ruchem odwrócił go tak, że znalazł się dokładnie na tym samym miejscu, co dawniej. Może tylko zdawał się stać troszeczkę wyżej. Podgarnął pod niego nieco ziemi i przydeptał. Nie sposób więc było zauważyć, że ktoś ruszał głaz. Wtedy wyszedł z podwórza i skierował się w stronę placu. Znowu na okamgnienie ogarnęła go, podobnie jak wczoraj na policji, bezgraniczna, wręcz nie dająca się wyrazić euforia. Dowody usunięte. Komu bowiem przyjść do głowy, by tu przyjść i szukać pod tym właśnie głazem? Leży on tutaj prawdopodobnie od zbudowania tamtego domu obok i przeleży sobie tak jeszcze wiele lat. A gdyby nawet znaleźli, to dlaczego ma im się to skojarzyć ze mną? Wszystko skończone, nawet poszlak nie mają. Pomyślał i zaczął się śmiać. Później wspomniał, że śmiech jego był wtedy krótki, nerwowy, bezgłośny, że śmiał się cały czas, gdy przechodził przez plac. Kiedy jednak wszedł na bulwar Kski, gdzie przedwczoraj spotkał pijaną dziewczynę, spoważniał. Głową jego zaprzątnęły inne myśli. Nagle wydało mu się, że przejście obok ławki, na której wtedy po odejściu dziewczyny siedział i rozmyślał, stanie się dla niego straszliwą torturą. Dotkliwie przykre mogłoby stać być dlań także spotkanie owego wąsacza, tego policmajstra, któremu wówczas wsunął do ręki dwadzieścia kopiejek. Niech czart weźmie. Szedł zachmurzony, z rozglądając się dokoła. Myśli jego krążyły teraz wokół jakiegoś jednego, istotnego punktu. Przy czym sam czuł, że rzeczywiście punkt ten jest bardzo istotny. I teraz, właśnie teraz, znalazł się z nim sam na sam i to po raz pierwszy od dwóch miesięcy. A niech to wszystko czart weźmie! Bądź się nagle w przepływie jakiejś niepohamowanej wściekłości. No i zaczęło się, tak, zaczęło się. Do czarta z takim nowym życiem. Panie Boże, jakże to wszystko wyszło głupio. A ileż się dzisiaj nakłamałem i jakże upodliłem. Jakże ochydnie przypochlebiałem się i przymilałem temu obrzydliwemu Ili Pietrowiczowi. A zresztą to również było bez sensu. Plwam na nich wszystkich, jak również na to, że tak się łasiłem i poniżałem przed nimi. Miało być inaczej. Zupełnie inaczej. Nagle przystanął. Niespodziewanie stropiło go nowe i niezwykle proste pytanie, wprawiając równocześnie w gorzką zadumę. Jeśli założyć, że cała ta sprawa naprawdę dokonana została z pełną świadomością, a nie w przystępie głupoty, jeśli rzeczywiście przyświecał mi określony i, niepozłom... i niezłomny cel, to dlaczego nie zaglądałem nawet do sakiewki i nie wiem, ileż tamtej gotówki było? A więc na nic idą wszystkie moje męczarnie i na nic się zdał mój podły, obrzydliwy, nikczemny czyn popełniony przeze mnie rozmyślnie. Przecież dopiero co chciałem tę sakiewkę wraz z innymi rzeczami, którym nawet się nie przyjrzałem, wrzucić do wody jakże to więc tak zdało się to na nic wszystko zdało się na nic nawiasem mówiąc wydał to już od dawna i pytanie jakie teraz sobie zadał wcale nie było dlań nowe. Kiedy nocą zdecydował o tym, że wszystko wrzuci do kanału postanowienie to powziął bez najmniejszych wahań i oporów jakby wyłącznie tak właśnie należało postąpić albowiem inaczej postąpić nie można było. Tak, wszystko to wiedział i cały czas nosił się z tym zamiarem. Zresztą decyzję taką podjął chyba jeszcze wczoraj, gdy przykucnąwszy przykuwsze, wyjmował z niego te rzeczy. Ależ oczywiście podjął ją właśnie wtedy. Wszystko to dlatego, że jestem bardzo chory, stwierdził w końcu postępnie. Sam się zadręczyłem i zszarpiałem sobie nerwy i sam nie wiem, co robię. Zarówno wczoraj, jak i przedwczoraj, i przez ten cały czas sam się zadręczałem. Wyzdrowieję i przestanę. A co jeśli nie wyzdrowieję? Boże drogi, jak mi to wszystko obrzydło, szedł nie zatrzymując się, straszliwie chciał oderwać się od tych nękających go myśli, nie wiedział jednak, co zrobić, co w tym celu przedsięwziąć. Pewne nowe, nie dające się przezwyciężyć uczucie, z każdą minutą coraz bardziej zaczynało opanowywać jego i jestestwo. Był to jakiś bezmierny, niemal fizyczny wstręt do wszystkiego, co go otaczało, lub też co spotykał na swej drodze wstręt usilny, wrogi, nienawistny. Z razu patrzył na wszystkich przechodniów. Obrzydzenie wzbudzały w nim ich oblicza, ruchy, sposób chodzenia. Zdawało się, że gotów był napluć w twarz, a może nawet ugryźć każdego, kto tylko by się do niego odezwał. Wyszedłszy na bulwar nad Małą Newę, na wyspie Wasilewskiej, przystanął nagle tuż przy moście. Przecież on tutaj mieszka, właśnie w tym domu pomyślał. A więc znowu mnie coś do razu Michina przygnało. Znowu ta sama historia co wtedy. Ciekawe jednak, że czy szedłem do niego, czy też znalazłem się tu przypadkowo. Zresztą wszystko jedno, powiedziałem sobie przecież, przedwczoraj, że znajdę do niego następnego, że zajdę do niego następnego dnia. Jak już będzie potem, no to zajdę. Nic nie stoi na przeszkodzie, bym teraz zaszedł. I zaczął wchodzić po schodach na piąte piętro do, do Razumichina. Ten był w domu, w swojej izdebce. Właśnie pracował, coś tam pisał, sam też otworzył mu drzwi. Nie widzieli się co najmniej cztery miesiące. Ubrany był w jakiś doszczętnie podarty szlafrok, na bosych nogach miał pantofle, włosy zmierzwione, był nieogolony i nieumyty. Na jego twarzy malowało się zdziwienie. Co ci jest? zawołał, mierząc od stóp do głowy wchodzącego kolegę. Chwilę pomilczał i gwiznął. Czyżby było aż tak źle? Pod względem elegancji, jak widzę, ostatnich żebraków już chyba prześcignąłeś. – dodał, przyglądając się wiszącym na Raskolnikowie łachmanom. – Siadaj, że zmęczony pewnie jesteś. I gdy ten osunął się bezsilnie na obitą ceratą otomanę, będącą jeszcze w bardziej opłakanym stanie niż ta, na której sam sypiał, Razumihin przyjrzawszy mu się, pojął, że jego gość jest chory. – Coś poważnego musi ci dolekać. Czyżbyś o tym nie wiedział? I zaczął szukać jego pulsu. Raskolnikow wyrwał mu rękę. – Daj spokój – powiedział. – Przyszedłem, bo nie mam teraz żadnych lekcji a chciałbym. Zresztą wcale już mi się. Zresztą wcale już mi nie są potrzebne. Wiesz co? To są majaki chorego człowieka, powiedział uważnie mu się przyglądający razem Michin. Nie, nie wiem co mówią. Raskolnikov podniósł się z Otomany. Idąc do razu Michina nie pomyślał o tym, że być może przyjdzie im spojrzeć sobie prosto w oczy. Teraz zaś patrząc na razu Michina uświadomił sobie błyskawicznie, że w tej chwili jest najmniej usposobiony, by właśnie stanąć oko w oko z kimś, niezależnie od tego, kim by ta osoba była. O mało nie zachłysnął się ze złości na samego siebie, że wpadł na pomysł, by zajść do razu Michina. Bywaj, powiedział raptem i ruszył w stronę drzwi. Zaczekaj, nie odchodź cudaku. Daj mi spokój, powtórzył, wyszarpując rękę. Jeśli nie w sprawie lekcji, to po kiego licha do mnie przyszedłeś? Rozum Cię odjęło, czy co? Czuję się wręcz urażony. W takim jednak stanie nie wypuszczę Cię stąd. Posłuchaj więc. Zaszedłem do Ciebie, ponieważ oprócz Ciebie nie mam nikogo, kto pomógłby mi zacząć nowe życie. Ponieważ jesteś od nich wszystkich lepszy, to znaczy mądrzejszy i doradzić potrafisz. Teraz jednak widzę, że nic mi się już nie jest potrzebne. Słyszysz? Absolutnie nic. Niczyje pomocy i współczucia nie chcę. Ja sam. Sam sobie poradzę. No i dosyć. Zostawcie mnie wszyscy w spokoju. Zostań jeszcze chwilę, nerwusie jeden. Całkowicie rozum straciłeś. Jeśli chodzi o mnie, to rób sobie co chcesz. Otóż lecy to nawet sam nie mam żadnych. Zresztą palię licho. Ale na Tandecie handluje pewien księgarz. Herubimow się nazywa który sam w sobie jest lepszym interesem od wszystkich lekcji razem wziętych. Teraz to bym go nawet za dawanie lekcji u pięciu różnych kupców nie zamienił. Wydaje on różne rzeczy, puszcza w obiekt takie popularne dotyczące nauk przyrodniczych książeczki, które rozchodzą się tak, że nie masz pojęcia. Dla samych tytułów ludziska je kupują. Ty zawsze dowodziłeś, że jestem głupi, a tu dali Bóg okazuje się, że są głupsi ode mnie. Teraz zafascynowany jest, najnowszym kierun zafascynowany jest najnowszymi kierunkami. Sam o tych sprawach, rzecz jasna, nie ma zielonego pojęcia, a ja, ja tylko umiem, zachęcam go do tego. Oto widzisz, tu przede mną dwa arkusze z kawałkiem niemieckiego tekstu. Moim zdaniem jest to najgłupszego rodzaju szarlataneria. Krótko mówiąc, rozpatruje się w tym artykule problem, czy kobieta jest, czy też nie jest człowiekiem. I rzecz jasna, z triumfem dowodzi się do wniosku, że jest. Herubimow chce to wydać w serii broszurek o kwestii kobiecej, a ja mu to tłumaczę. Z tych dwóch i pół arkusza rozciągnie się to na sześć, wymyśli się jakiś atrakcyjny tytuł, który zajmie z pół strony i puści po pół rubla. Pójdzie jak woda. Za przykład płaci mi po 6 rubli do, od arkusza, to znaczy, że za wszystko dostanę 15 rubli, z których 6 już wziąłem z góry. Kiedy to skończę, wezmę się za tłumaczenie czegoś tam o wielorybach, a następnie planuje on wydać jakieś arcynudne bajdy z drugiej części Confessions, więc będę musiał to przełożyć. Herubimowi ktoś powiedział, że Rosé jest kimś w rodzaju Radiszczewa. Oczywiście nie wyprowadzam go z błędu, ale zresztą do czarta z nim. Chcesz, to bierz drugi arkusz, czy kobieta jest człowiekiem, i przełóż to. Możesz zaraz wziąć tekst, weź te pióra i papier. Dostarczył mi, je do księ... Dostarczył mi je księgarz. A ponadto dostaniesz 3 ruble, ponieważ zaliczkę wziąłem za cały przekład, za pierwszy i za drugi arkusz znaczyłoby to, że twoja dola wynosi równo 3 ruble. Skończysz tłumaczyć, jeszcze 3 ruble dostaniesz. I proszę Cię bardzo, abyś tego nie uważał za jakieś szczególne poświęcenie z mojej strony. Przeciwnie, gdy tylko wszedłeś, od razu sobie pomyślałem, że mógłbyś mi się w tej pracy przydać. Po pierwsze, z ortografią u mnie nie tęgo, a po drugie, z niemieckiego po prostu jestem szwach. Właściwie więc bardziej piszę od siebie, i tylko to mnie pociesza, że rzecz cała wyłącznie na tym zyskuje. Któż to jednak wie, zyskuje czy też traci? Bierzesz więc, czy nie? Raskolnikow sięgnął w milczeniu po stronicę z niemieckim tekstem artykułu. Wziął też trzy ruble i nie powiedziawszy ani słowa wyszedł. Razumichin ze zdumieniem spoglądał za nim. Ale Raskolnikow, gdy tylko doszedł do pierwszej przecznicy, nagle zawrócił, ponownie wderpał się na górę do Razumichina i położywszy na stole niemiecki tekst artykułu i trzy ruble, znowu nie powiedziawszy ani słowa, skierował swe kroki do drzwi. – Ty chyba dostajesz białej gorączki – krzyknął doprowadzony wreszcie do furii Razumichin. – Po co odgrywasz te komedie? – nawet ja się dałem nabrać. W takim razie w jakim celu do mnie przyszedłeś? Czarcie jeden. Nie chcę. Tłumaczeń, mruknął Raskolnikow, będąc już na klatce schodowej. To czego u diaska chcesz? zawołał do niego z góry Razumichin, Michin, gdy ten w milczeniu schodził po schodach. Hej, ty tam, powiedz chociaż, gdzie mieszkasz? Odpowiedzi nie było. Idź więc sobie do czarta. Laskolnikow był już jednak na ulicy. Na moście Mikołajewskim na chwilę odzyskał pełne, pełnię świadomości na skutek pewnego wielce niemiłego dlań incydentu. Pewien stangret, który trzy, a może na cztery razy krzyknął nań ostrzegawczo, smagnął go boleśnie przez plecy batem, gdyż o mało nie wpadł pod konie. Smagnięcie tak bardzo go rozeźliło, że odskoczywszy w stronę balustrady mostu, nie wiedzieć czemu szedł nie trotuarem, a samym środkiem jezdni, z furią zgrzytnął zębami. Wokół, ma się rozumieć, rozległ się śmiech. Należało mu się, jakiś szczwany wyga. Wiadomo, udaje taki pijanego i lezie pod koła, a ty wypłacaj mu odszkodowanie. Zawód sobie z tego zrobili, proszę szanownego pana, zawód! Jednakże, kiedy tak stał przy balustradzie i bezmyślnie ze złością wpatrywał się w odjeżdżający powóz, rozcierając sobie dłonią plecy, nagle poczuł, że ktoś wsuwa mu do ręki pieniądze. Spojrzał, przed sobą ją nie młodą już kupcową. W czepku. I bucikach z koźlej skóry. Tuż obok niej stała panienka, prawdopodobnie córka, w kapelusiku i zieloną parasolką. Weź, biedaku, niech Jezus Chrystus ma cię swojej opiece. Wziął ją mużnę, a one poszły dalej. Była to dwudziesto kopiejkówka. Patrząc na jego odzienie i ogólny wygląd, nie trudno było wziąć go za żebraka, za prawdziwego nędzarza, który żyje z ulicznej żebraniny. Obdarowanie zaś go aż dwudziestoma kopiejkami zawdzięczał zapewne smagnięciu batem, które sprawiło, że zdjęła jelitość. litość. Ściskając w dłoni monetę, przeszedł z dziesięć kroków i zwrócił się twarzą ku newie w kierunku pałacu. Na niebie nie było ani jednej chmurki. Woda w Newie zaś była prawie błękitna, co zdarzało się bardzo rzadko. Kopuła soboru która z żadnego innego punktu w mieście nie prezentowała się lepiej, jak właśnie z tego miejsca, gdy patrzyło się na nią z mostu, stojąc o dwadzieścia kroków od kapliczki, wręcz błyszczała, zaś przezroczyste powietrze pozwalało dojrzeć każdą jej ozdobę. Ból od smagnięcia batem przeszedł i rozkolnikow zapomniał o całym zajściu. Całkowicie pochłonięty był natomiast pewną nie dającą mu spokoju, choć na razie niezbyt jeszcze sprecyzowaną myślą. Stał długo i uporczywie wpatrywał się w dal. W miejscu tym nieraz przystawał. Gdy bowiem chodził jeszcze na uniwersytet, miał zwyczaju, najczęściej w drodze powrotnej do domu, zatrzymywać się tutaj, w tym właśnie miejscu, co zdarzyło mu się może i sto razy. Wpatrywał się wtedy w tę rzeczywiście przecudną panoramę i niemal za każdym razem ogarniał go mgliste, nie dające się wyrazić uczucie, które wprawiało go w zdumienie. Jakimś niezrozumiałym chłodem napawał go zawsze ten zachwycający widok. Piękno tego wspaniałego obrazu nie przemawiało do niego, był na nie nieczuły. I za każdym razem, dziwiąc się, że oglądany stan, stąd widok miasta wywiera na nim wrażenie ponure i tajemnicze, jakby nie dowierzając, że tak być może w istocie, odkładał wytłumaczenie tego stanu na później. Teraz nagle wyraziście przypomniały mu się jego dawne rozterki i niepokoje, i wydało mu się, że nie przypadkiem obecnie o nich pomyślał. Już samo to, że właśnie teraz przestaną w tym miejscu, w którym tyle razy już się zatrzymywał, wydało mu się czymś niesamowitym i cudacznym, bo było w tym coś z pragnienia, by wyobraźnią jego znowu zaabsorbowały tematy i widoki, którymi interesował się. Jeszcze nie tak dawno. Niemal go to rozśmieszyło, chociaż równocześnie serce ścisnęło mu się z bólu. W jakiejś głębi, nisko, jak był stóp. W każdym razie tak mu się teraz wydawało. Zajdowała się cała jego przeszłość, dawne jego myśli i dawne problemy, dawne pobudki i odruchy, cała ta panorama miasta i on sam. I wszystko, dosłownie wszystko. Onosił wrażenie, jakby wzlatywał gdzieś do góry i wszystko znikało mu z oczu. Poruszywszy mimo woli ręką, poczuł, że w dłoni ściska dwudziestokopijkówkę. Rozprostował palce, uważnie przyjrzał się pieniążkowi, po czym zamachnąwszy się, rzucił monetę do wody. Następnie odwrócił się i poszedł do domu. Wydało mu się, jakby w tej chwili odciął się, niczym jakimiś nożycami, od wszystkiego i wszystkich. Wrócił do siebie pod wieczór, a więc błądził po ulicach dobre sześć godzin. Gdzie chodził i którędy wracał, nie pamiętał. Rozebrawszy się, czując, że dreszcze chodzą w plecach, niczym zajeżdżonemu koniowi po grzbiecie, położył się na kanapie, naciągnął na siebie paltot i natychmiast zapadł w niepamięć. Ocknął się, gdy panował już półmrok. Obudził go straszliwy hałas. Boże, cóż to było za harmider? Tak, nienaturalny dźwięk, tak nienaturalnych dźwięków, takiego wycia, jęków, zgrzytów, łkania, odgłosów bijatyki i złorzeczeń nigdy jeszcze dotąd naraz nie słyszał. Nie był w stanie nawet wyobrazić sobie podobnego rozbestwienia, czy też furii. Przerażony uniósł się na swoim legowisku, trzęsąc się i zamierając ze strachu. Tymczasem awantura potęgowała się coraz bardziej, wycie stawało się coraz silniejsze, wyzwiska coraz dosadniejsze. I oto, ku najwyższemu swojemu zdziwieniu, nagle wydało mu się, że słyszy głos swojej gospodyni. Wyła, piszczała i zawodziła, wyrzucając w siebie słowa tym swoim wartkim trajkotem, że nic nie można było pojąć, jakby o coś błagając, ma się rozumieć, Prosiła, by przestano ją bić, bo to ją bezlitośnie katowano na schodach. Głos nęcającego się nad nią był tak przesadzony gniewem i wściekłością, że słuchać było właściwie tylko jakieś straszliwe harczenie, choć zdawało się, że bijący też coś mówił, równie szybko i niezrozumiale, spiesząc się i zachustując. I nagle Raskolnikow zadrżał jak liść, rozpoznał ten głos. Był to głos Irli Pietrowicza. Ilia Pietrowicz jest tutaj i znęca się nad gospodynią. Kopie ją, tłucze jej głowę o stopnie schodów, to nie ulega wątpliwości. Świadczą o tym odgłosy, uderzenia i zawodzenie. Co to znaczy, czyżby świat się walił? Słyszał, jak na schodach, na wszystkich klatkach schodowych zaczęła zbierać się gawieć. Dochodziły stamtąd jakieś odgłosy, pokrzykiwania. Ludzie schodzili się, zbiegali, trzaskali drzwiami. — Cóż to? Cóż to? Jak tak można? — powtarzał, całkiem poważnie myśląc, że zwariował. Ale nie, zbyt wyraźnie to słyszy. Znaczy, że zaraz po niego przyjdą, a skoro tak, to na pewno z tamtego powodu. Z powodu tego, co wydarzyło się wczoraj. Boże, kochany, chciał nawet zamknąć drzwi na haczyk, ale nie był w stanie wyciągnąć ręki. Zresztą to bezcelowe. Strach z kół, lodem jego duszą wprawił wolesne odrętwienie. I oto wreszcie cały ten harmider, który trwał na pewno dobre dziesięć minut, zaczął stopniowo cichnąć. Co prawda gospodynia nadal jęczała i zawodziła, a Ilya Petrowicz wciąż jeszcze ją groził i jej groził i wymyślał. Jednakże w końcu, jak się wydaje, on również się uspokoił. Już nie słychać jego głosu. Czyżby sobie poszedł? Boże! Tak jest, wraca do siebie również gospodyni, wciąż jednak płacząc i pojękując. I oto już się za nią drzwi zatrzasnęły. Również i lokatorzy zaczynają rozchodzić się do swoich mieszkań, dziwują się, spierają, przekrzykują, raz podnoszą głosy aż do wrzasku, to znowu mówią szeptem. Wydaje się, że na schodach zebrało się ich dość dużo, chyba cała kamienica się zbiegła. Boże kochany, czyż to wszystko możliwe? I po co? Po co on tutaj zaszedł? Raskolnikow w niemocy opadł na kanapę, lecz oczu jego już nie mógł, zmru lecz oczu już nie mógł zmrużyć. Przeleżał jakieś pół godziny cierpiąc katuszem, nigdy bowiem dotąd nie doświadczył chwili grozy tak przerażającej i bezgranicznej. Nagle w rozbysło rozbłysło jaskrawe światło. Weszła na stazy ze świecą i talerzem zupy. Popatrzywszy na niego uważnie i widząc, że nie śpi, postawiła na stoliku świecę i zaczęła rozkładać, co przyniosła: chleb, sól, talerz, łyżkę. Pewnikiem od wczoraj nic nie jadłeś. Gdzie to cały dzień się włóczyłeś, chociaż cię wybra rzucała? Nastasio, za co okładano ciosami gospodynię? Nastasja spojrzała na niego ze zdumieniem. A niby kto miał ją bić? Dopiero co pół godziny temu na schodach Ilja Pietrowicz, zastępca naczelnika dzielnicowego komisariatu. Dlaczego tak ją bił? I po co tu przychodził? Nastasja w milczeniu mu się przyglądała i długo nie spuszczała z niego oczu. Od tego patrzenia zrobiło mu się nieswojo, a nawet strasznie. Nastasio, czemu milczysz? Zapytał wreszcie nieśmiało, słabym, słabym głosem. — To krew! — rzekła wreszcie ciemnym głosem, jakby mówiąc do samej siebie. — Krew! Jaka krew? — zawołała i odwracając się od ściany. Nasezja, nie przestając patrywać się w niego, nadal milczała. — Nikt gospodyni nie bił! — powiedziała oschle zdecydowanym głosem. On zaś patrzył na nią, wstrzymując oddech. — Na własne uszy słyszałem. Nie spałem. Nawet przysiadłem. odewał się jeszcze bardziej nieśmiało. Długo się przysłuchiwałem. Zachodził tu zastępca naczelnika. Lokatorzy ze wszystkich mieszkań na schody wybiegli. Nikogo tu nie było. To krew się w tobie burzy. Zawsze tak jest, gdy krew nie ma którędy ujść. Wątroba się zapieka i wtedy to się człowiekowi własne, właśnie różne rzeczy przywidują. Jeść będziesz? Nie odpowiedział. Nasyzja nadal stała przy nim i bacznie mu się przyglądała, wcale nie mając zamiaru wyjść. Nastyuszka, daj mi się czegoś napić. Zeszła na dół i po chwili wróciła, niosąc wodę w białym, glinianym kubku. Potem już nie wiedział, co się z nim działo. Pamięta jedynie, że wypił łyk zimnej wody, kubek się przechylił, woda wylała mu się na pierś i pogrążył się w niepamięci.